Teraz, Mateusz, poproszę o zadanie zawracania na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu.
Dobrze.
Generalnie zawracania dla kursantów sprawiają największą trudność w różnej konfiguracji, jeżeli chodzi o drogi. Czy to drogi jednojezdniowe, najwięcej w sumie to na drogach jednojezdniowych, nie? Występuje ten problem z zawracaniem. Hasło pamiętasz, tak?
Tak, zawrócić na pierwszy do skrzyżowania. Nie ma tego tramwaju. Teraz korzystam.
Tutaj warto powiedzieć, korzystam, wjadę na lewy pas, bo to, że korzystam, to tak nie do końca było jasne dla mnie, bo tam na prawym pasie jechał samochód, lewy pas był wolny, mogłeś powiedzieć, korzystam, wjadę na lewy pas.
Okej. No.
To by było bardzo czytelne.
Okej.
Wtedy egzaminator bardziej spokojniej, w lewo będziemy skręcać, przepraszam, tak.
A, w lewo cię okej.
Dobrze, że to zrobiłeś dynamicznie, bo mimo wszystko tam jechał na naszym pasie samochód, ale zrobiłeś to na tyle dynamicznie, że nie było tutaj niebezpieczeństwa wymuszenia do tego testem.
Okej, ja nie dodawałem, że na lewy, bo wydawało mi się, że no jakby, jak powiem, no, ale rozumiem, żeby egzaminator był pewny.
Niby to jest logiczne, no, no tak, no bo na egzaminie kursanci różne rzeczy robią w stresie, więc żeby to było czytelne dla egzaminatora, warto powiedzieć wtedy. Skorzystam, jadę na lewy pas i wtedy.
Nie ma tramwaju.
No i tutaj popełniasz błąd przejechania podwójnej ciągłej.
Widzę, zauważyłem, no.
No, tutaj trzeba się ustawić bardzo specyficznie, bardzo głęboko wjechać.
No. Tak, teraz zauważyłem dopiero, jak ta podwójna ciągła szła.
No, na szczęście twoje, musisz pamiętać, że na egzaminie państwowym błąd przekroczenia podwójnej ciągłej linii nie kończy się negatywnym egzaminem, tylko jest to traktowane jako błąd.
Mhm. Jako błąd.
Drugi raz, jakbyś coś takiego zrobił, to wówczas miałbyś problem i byłby egzamin niezaliczony.
Nic nie jedzie. Mhm.
Będziemy podsumowywać twoje te wszystkie rzeczy. Dużo rzeczy jest dobrych, później nie chcę teraz zapeszać, więc skup się dalej, jedziemy jeszcze.
A, nie ma. Podjeżdżam, powinien powiedzieć. Podjeżdżam?
Tam mały niuans taki, w związku z tym, że znak stop, znakiem stop, ale jeszcze była linia bezwarunkowego zatrzymania i ty powinieneś być bardziej przy tej linii.
Mhm. Mhm.
No ale za chwileczkę o tym powiem. Teraz w prawo na skrzyżowaniu.
Dobrze.
I tutaj po prawej stronie zatrzymamy się obok tego ciemnego pojazdu i zaparkujemy obok tego pojazdu po prawej stronie.
Tu.
Tu, obok, tu, stop.
Za nim? A.
I parkujemy równolegle tyłem.
Okej.
Egzaminator jak będzie chciał takie parkowanie, powie obok. Nie z tyłu, tylko obok, tak? I teraz realizujemy zadanie parkowania.
Bo tutaj trochę ciężko będzie się zmieścić.
Będzie wszystko ok, tylko trzeba to wytrzymać. Tak jest. No dobrze. I teraz proszę zobaczyć, jaka specyfika danego miejsca.
Mhm.
Droga to jest jednojezdniowa, dwukierunkowa.
Mhm.
Nie mogłeś od razu zrobić tego skrętu, który chciałeś,
Który jest tu?
bo pierwszego skrętu, bo był samochód ustawiony i uderzylibyśmy w niego, ale bardzo to dobrze wyłapałeś.
A, tak.
Wycofałeś się z tym skrętem maksymalnym, bo on był niebezpieczny i wtedy mogłaby być interwencja, ale wybroniłeś się, zrobiłeś poprawnie, także jest zaliczone parkowanie, wyjeżdżamy i kontynuujemy.
Mhm.
To było takie wyższa trudność była tego parkowania. Powolutku tutaj wyjeżdżamy, bardzo powoli. To jest bardzo wąsko. I będziemy na skrzyżowaniu w prawo teraz skręcać.
Nic nie ma i tu też nic nie ma.
Dobrze. I teraz proszę zwrócić uwagę na to, co było wcześniej też.
Mhm.
Podjeżdżam, a jedzie auto.
Trudny wyjazd, bo nie ma widoczności, prawda?
Tak, ale przez szyby zrobić. Podjadę, bo nie widzę. Ale nic nie jedzie, więc jadę od razu.
Dobrze. No to są tutaj, tak, na egzaminie państwowym na pewno będzie skrzyżowanie z usytuowanym znakiem stop.
Mhm.
I albo to jest w kierunku Brochowa, albo w tym kierunku tutaj teraz te znaki, które zrobiliśmy, skrzyżowania ze znakiem stop.
Mhm.
Trzeba pamiętać, że jeżeli występuje bezwarunkowa linia zatrzymania, bezwzględnego zatrzymania, wtedy trzeba szukać tej linii, tak?
Mhm. No.
No właśnie. No dobrze, a na skrzyżowaniu najbliższym w lewo.
Tu w lewo, dobra.
No właśnie, tak troszeczkę na ostatnią chwilę to w prawo było. Tak troszeczkę za późno to w prawo. Pierwsze zadanie podjeżdżając po skrzyżowanie powinno być kontrola prawej strony.
Mhm.
Pierwsze. Skupiłem się na tym z przodu, ale pierwszy odruch powinno być w prawo. Dopiero dalej. Co dalej, to już wiadomo.
Mhm.
Ale dobrze, zgodnie ze znakiem dalej poproszę.
Dobrze.
No to jest ten minus, że tu są wąskie uliczki, jeszcze zaparkowane pojazdy, więc trzeba umieć wybrnąć z tego. Tu jest ciekawostka teraz taka.
Mhm. To w lewo kierunkowskaz?
I teraz zatrzymam samochód. Proszę zobaczyć. Jeżeli będzie taka sytuacja, że chcesz na siłę ominąć linię podwójną ciągłą, to narażasz się na to, że jesteś mega blisko samochodu zaparkowanego, więc musisz powiedzieć, jedziemy, że nie ma innej możliwości.
Aha. Aha. Czyli powiedzieć to.
Muszę, oczywiście, nie ma innej możliwości, muszę najechać na tą linię. Nie mam innej możliwości, bo to nie było innej możliwości, bo miałeś dylemat między bliskością pojazdu, tak.
Korzystam.
O, bardzo dobrze, to korzystam, bardzo dobre. Trudna sytuacja była. Dlaczego? Dlatego, że tak, bliskość pojazdów zaparkowanych
Mhm.
i twoja próba ominięcia linii podwójnie ciągłej skończyło się interwencją.
Mhm.
I tak by się skończyło na egzaminie.
Mhm.
Więc żeby z tego wybrnąć, trzeba powiedzieć, nie ma innej możliwości, muszę najechać na linię. Czasami to może być tak, że będzie pas wyłączony z ruchu. Nie mam innej możliwości, muszę najechać na pas wyłączony z ruchu, bo stoi zaparkowany źle pojazd, tak?
Okej, okej. Mhm.
No nie twoja wina.
Mhm. Rozumiem.
A nie możesz stanąć i tkwić w takim miejscu, tak?
Mhm. Mhm.
Bo od razu zobaczyłeś, że słyszałeś, że zaczął na nas trąbić, tak?
Mhm.
No. Więc to jest sytuacja taka, która musi być dla ciebie czytelnie opisana na egzaminie.
Mhm.
Dwa słowa wystarczą i jest wszystko jasne wtedy, tak?
Mhm. Dobra, ale to wystarczy, że powiem, że muszę przekroczyć...
Muszę najechać na tą linię, nie mam innego wyjścia, tak?
Muszę jechać na linię? Okej.
Bo nie miałeś innego wyjścia.
No nie.
Bo jeżeli nic nie powiesz, a chcesz ominąć na siłę podwójną ciągłą, bo już miałeś z tyłu głowy informację ode mnie, że już raz zrobiłeś ten błąd, bo miałeś taką sytuację przy skręcie w lewo, przez podwójną ciągłą przejechałeś i teraz ten drugi twój błąd już by kończył egzamin.
A, tak. Mhm. Tak.
Więc żeby tego nie było, a nie mogłeś inaczej zrobić, to mówisz to.
Mhm.
I na pewno tutaj egzaminator nie mógłby tego zakwestionować. Mhm. Spróbujemy zmianę na prawy pas.
Korzystam.
Ale masz, kurczę, szczęście. Na kulturalnych kierowców trafiłeś.
Żeby wszyscy tacy byli.
No właśnie. Spróbujemy jeszcze raz na lewy pas. To chodzi o trening.
Mhm.
Jak tak stoimy w korku i tak, to przynajmniej. O, idealnie.
Korzystam. I teraz na prawy.
Jeszcze chwileczkę. Będziemy zmieniać pas na prawy.
Dobra. To za światłami, bo ciągła linią.
Będziemy pomalutku kończyć egzamin.
Korzystam, bo on dosyć dużą dziurę zrobił.
O, bardzo dobrze, że dodajesz gazu. Bardzo dobrze. To jest punkt wyjścia. Jak jest tylko możliwość, dodajemy gazu i oddalamy się od pojazdu.
Pojazdu.
Tak jest. Dobrze. Tak, generalnie podsumowując swój egzamin, większość rzeczy, 80% zrobiłeś na dobrym, wysokim poziomie. Problemy, które gdzieś tam się pojawiły, to było to wymuszenie, które sam stwierdziłeś, że faktycznie nie było miejsca, nie wolno było wjechać, to już wiemy.
Mhm.
A problemy właśnie z kontrolą linii ciągłych, podwójnych ciągłych, tak? Czy obojętnie, czy pojedyncza, czy podwójna, ale w tym przypadku nam wyszły podwójne ciągłe.
No, no.
Parkowanie w wąskiej, jednojezdniowej drodze, tak, która była.
Mhm.
To, ale wybrnąłeś z tego, to był plus dla ciebie. No i oczywiście znaki stop, czyli ten moment zatrzymania, ale to tam sobie poradziłeś.
Mhm.
Ale takie punkty gdzieś tam, żeby zwrócić na to uwagę.
No i co? I moment, kiedy nie mamy możliwości jakby ominięcia czy pasa wyłączonego z ruchu, czy właśnie linii ciągłej, bo przez zaparkowane pojazdy, ten komentarz.
Mhm. No tak jak wyjeżdżam na przykład, to tak powinienem wtedy też powiedzieć.
Tak, jak korzystam, wjadę na prawy pas, bo akurat lewy czy lewy pas, to prawy był zajęty, to czytelny komentarz i wtedy nie ma problemu.
Mhm.
Jeżeli ty byś chciał coś powiedzieć na temat twojej jazdy, swoje mocne strony znasz, a te słabe, co byś powiedział?
Zawracanie, znaczy ogólnie jak trzeba gdzieś skręcić w takie niejasno zrobione miejsce, w sensie.
Mówimy o infrastrukturze drogowej, tak?
Aha. Mhm.
Rozumiem. Coś jeszcze?
Mm. Hmm. Chyba nie.
Faktycznie, bo ta infrastruktura, pierwsze zadanie, które dostałeś, ta infrastruktura drogowa i zawracanie z użyciem biegu wstecznego, to nie było doskonałe, bo tak jak później skomentowaliśmy, mogłeś zajechać przodem, lekko cofnąć i wtedy pojechać. Ty postanowiłeś z tego punktu, gdzie zatrzymałeś, przez dwa pasy cofnąć, więc to było dosyć dla ciebie niebezpieczne i niewygodne, więc tego będziemy unikać. Ale to już sobie wyjaśniliśmy.
Mhm. Mhm.
No to cóż, będziemy pomalutku kończyć film z panem Mateuszem. Egzamin zaliczamy wewnętrzny. Będziemy trzymać kciuki na egzaminie państwowym. Mam nadzieję, że jeszcze w oczekiwaniu na ten egzamin państwowy będziesz miał kontakt z panią Justyną.
Będę.
Ważne to jest, dlatego że ten czas oczekiwania, my nie wiemy, jaki będzie.
Ja wiem.
Może być tydzień, ale na pewno będzie więcej, dlatego że na teorię mniej więcej czeka się tydzień, później jeszcze praktyka.
Mhm.
Jeżeli to będzie około 3 tygodni, no to już jest duża przerwa dla osoby, która ma małe doświadczenie i ty masz naprawdę dosyć wysoki poziom twojej jazdy jest i szkoda by było, żeby tutaj coś uciekło, więc tylko tak, super, bardzo dobrze.
Tak, już na ten temat rozmawialiśmy.
I jest w porządku, no. Pokażemy panią Justynkę tutaj.
Dzień dobry.
<laughs> Okej. Więc my zapraszamy wszystkich naszych kibiców i osoby, które zasubskrybowały nasz kanał na YouTube. Zapraszamy na kursy wszystkich kategorii prawa jazdy, lajkowanie i komentarze. Dziękuję i do usłyszenia.